Kazali mi umierać od dawna na tych afterach. To nie wiem, co się dzieje z nami teraz, choć spodziewałem się, co będzie kminie nieraz. Jestem sobą, typie, wiem to, niosę przekaz. Choć jestem dzieckiem zaklętym we mgle, to się wydostałem, ale syf mam w życiu jeszcze. Tworzę koneksję z tą złotą myślą. Nie jeden mówił, że w życiu nie wyjdzie mi ten hip-hop.
It's Maxwell on the beat.
Od mało lata traktowany jak samotny wilk, dlatego świat postrzegam troszeczkę inaczej. Jedyną tu odskocznią często od tych czynów złych było przelewanie tego bólu na ten papier. Był pewien okres, że byłem sam zdany na siebie, lecz to zamiast mnie zniszczyć, tylko mnie zahartowało. Pytają, czy osiągnę sukces, serio nie wiem, bo tu nie chodzi o pieniądz, którego jest ciągle mało. Cieszę się, że byłem dzieckiem, które nigdy nie patrzyło na wartość pieniądza. Bo w dwudziestym pierwszym wieku to się robi śmieszne, gdzie nie spojrzeć, tylko forsa, forsa, forsa. Wychowany na zasadach trochę starszych, dziękuję tacie, chociaż też mam żal do niego. Wiem, że z każdym dniem staję się tu poważny. Pamiętaj, tato, kiedyś też zarobię pieniądz.
It's Maxwell on the beat.
Wracając do starych czasów, tam było lepiej. Pamiętam to jeszcze, jak byłem małym dzieckiem. Chciałem tu kopać w piłkę na boisku, ach. Tamte czasy były lepsze. Niestety wiem, czasu nie cofnę. Dawne wspomnienia do mnie tu wracają jak bumerang. Czasem te lepsze, czasem te gorsze, chociaż tych miłych wcale za dużo tu nie ma. Czuję, że dziecko we mnie dorosło, chociaż zajęło mi to więcej niż innym. Być może przez to, że czułem samotność, ale tu wiem, że jestem sobie sam za to winny.
It's Maxwell on the beat.